Yo, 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 siemaneczko ludziska, z tej strony Ajgowski, witam w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget, Shakes and Fidget na serwerze EU1, czyli nowym europejskim serwerze, który właśnie wyszedł w poprzedni piąteczek, ten, który oczywiście teraz był, czyli mamy no dzisiaj czwarty dzień serwera, piątek, sobota, niedziela i poniedziałek, czyli czwarty dzień serwera. My dzisiaj oczywiście sobie zrobimy jeszcze losowanko konkursu, właśnie tego, który z tego odcineczka, który pojawił się nad moją głową. Oczywiście 100 grzybków dzisiaj u kogoś w portfeliku shakesowym wyląduje. No i co? Odcineczek będzie taki bardzo szybki. Dzisiaj sobie zrobimy po prostu podsumowanie, czyli te trzy pierwsze dni, jak to tam wszystko wyglądało, jaki level udało nam się wbić i oczywiście zobaczymy sobie w topce, jak to teraz wszystko wygląda. Takie właśnie małe podsumowanko. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco i napiszcie w komentarzu, który level właśnie w tym momencie macie na EU1 i jak wam się gra. Moim zdaniem pierwsza sprawa dotycząca EU1 to to, że spodziewałem się jednak troszeczkę bardziej zaciętej walki, tego, że naprawdę będzie taki wykokszony, ściśle gdzieś tam związany z tymi grzybkami właśnie i z graczami, którzy naprawdę będą progresować właśnie ten serwerek, tym bardziej, że to był, no to jest pierwszy europejski, więc no raczej będzie trwał, trwał, trwał i trwał. Tak przynajmniej zawsze było z takimi serwerami. A tu jednak, no powiem szczerze, no delikatnie się zawiodłem, bo wcale takiej ostrej rywalizacji, przynajmniej jak na razie, nie widzę ze strony innych graczy. Już Wam to pokazuję. Pamiętajcie oczywiście, wbijcie jeszcze na Discorda dla widzów, którego link macie również w opisie. My wbiliśmy sobie, zobaczcie tutaj 8, czyli w trzeci dzień udało nam się wbić 131 level na naszym berku. Dało nam to pozycję 14 na całym świecie, tak więc myślę, że nie jest najgorzej, ładnie nam to poszło. Co prawda naprawdę dużo, dużo grzybów na to poświęciliśmy. W tym momencie mamy 24 lokatę, ale jeszcze sobie tutaj arenki jakoś tam nie robiliśmy, więc myślę, że jeszcze parę leveli, parę poziomów sobie wskoczymy. Jak to wyglądają lochy w tym momencie? Strefa światła, wszystko tak jak widzicie, pozamykane tutaj. Teraz mamy twierdzę posępnego czerepu, ludojada, zwiadowcę, na który mamy, jak dobrze pamiętam, niecałe 3%, tak więc tutaj już troszeczkę będzie ciężej. Pupile mamy już właśnie oczywiście odblokowane. Niestety tego trzeciego dnia nie udało się odblokować pupili. Przepraszam, drugiego dnia nie udało się nam odblokować pupili ze względu na to, że zabrakło nam po prostu jednego zadanka, tak więc musiałem czekać na ten dzień trzeci. I co? Wejdźmy sobie w salę chwały, jak to w tym momencie wygląda. No poczekajcie, bo tutaj serwery Shakesa się odzywają. Spróbuję wpisać może jakąś lokatę.
No nie, chyba nie jest, dobra. Okej. Mamy tak, Testotoni 224 poziom, 230 jest zwiadowca i chyba to będzie najwyższy, tak. 230 poziom, jest to poziom najwyższy, no to wcale naprawdę nie ma jakiegoś tam większego szaleństwa, jak na właśnie taki no, mocny, przynajmniej tak się zapowiadał, że to będzie mocny start, czyli 230 level mamy tak, najwyższy od Dawalon odpuścił chyba troszeczkę, 129 poziom, my mamy 132, kto tutaj jeszcze jest? Smiking 165, 210 Puller z Asylum, bo bardzo ładnie tutaj widać, że topowa gildia będzie. Melendez TV 212, ale Dawalon czemu tak słabiutko tu poleciał? 129 to myślę, że to wcale nie ma tutaj szału. Patrzę tak, wiecie, Zebo 220, no to Zebo teraz troszeczkę już tutaj podkoksił, że tak to określę, wczoraj zapewne. Ładnie to już wygląda. Kogo my tu jeszcze mamy w setce? Jest oczywiście z Gildii Kings, Borat na miejscu 36, 129 level. Mamy następnego w Gildii Kings w top 100, Mortadella Enjoyer 121 level. Też Berserk, kolejny Selkis 107 level, 76 w tym momencie. I ach, bardzo niewiele brakuje, jeszcze kolejny będzie Pan Inżynier Demon Hunter. Tak więc fajnie. Jeżeli chodzi o gildię, w tym momencie mamy 104%, 104%, mamy już 370 rycerzy. Tak jak widzicie, tak to właśnie w tym momencie wygląda. No wiadomo, to jest początek, tak więc wszyscy są aktywni. Jak pamiętacie, mamy oczywiście gildię jeszcze Kings V2, czyli V2, która też bardzo, bardzo dobrze działa. Zobaczcie, też 104, 104, 350 rycerzy, to jest nasza V2, naprawdę bardzo, bardzo mocna kolejna gildia z rodowodu, że tak to określę, Kings, wymagania 10-10, Hawk 7 i oczywiście jeszcze mamy tutaj jedną taką na sam koniec, tutaj odcineczka. Poczekajcie, tutaj gildię, sorry, gildię w Kings V3. I w tym momencie mają 80, ale chyba to nie było z tego, co pamiętam, edytowane, przynajmniej tak mi Janek Suko napisał. Też już mają setkę, setkę. I tutaj mamy 300 rycerzy, tak więc też bardzo dobry wynik. To jest nasza V3, gdzie przyjmujemy też graczy free to play, ale zobaczcie, naprawdę fajnie sobie jadą. 59, 52, średni poziom 42. Tutaj chyba z tego końca troszeczkę będą sobie podmieniać, więc tak wyglądają nasze ekipy, które wystartowały na EU1. Sami widzicie, naprawdę wystartowaliśmy no z takiego grubego kopyta. W tym momencie nasz Berserk ma 25. lokatę, mamy 4 bądź nawet 5 graczy w top 100, tak więc to jest moim zdaniem fenomenalny wynik. Co? No to tak na koniec odcinka, jeszcze przed losowaniem, moi drodzy, naszego zwycięzcy na 100 grzybków, no co, musimy kurczaki, ziemniaki, chociaż parę grzybków przemiętosić na tego zwiadowcę. Na 3% to wiecie.
Dawaj, dawaj. Przecież nie byłbym sobą, gdybym przynajmniej nie próbował poklikać troszeczkę. Ludojad, no te 3% szału nie robi, ale widzieliście, jaka tam była bliska próba i to dlatego, tak jak wam mówiłem na poprzednim odcinku, oni widzą szybkość naciskania u mnie Entera i po prostu tak, dam mu na drugi, trzeci strzał, żeby go zachęcić, żeby zaczął szybciej naciskać, tak? I to niestety tak u mnie <laughs> wygląda. Jest! 134 level, kurczaki, ziemniaki zawsze na odcinku, zawsze. I nawet dzisiaj, jak miał być szybki, krótki odcineczek z takiego krótkiego podsumowania i losowania zwycięzcy, to i tak nam się udało wbić, ale teraz ładna chyba seryjka tutaj weszła, co? 3, o, raz, raz, nie, powiem szczerze, bardziej tutaj kryty po 1 KK wchodziły, to raczej tutaj od tego było zależne, to przecież nie pozostaje mi nic innego, jak spróbować bagiennego Dragora. Naszego magusia, kurczaki, to też nie jest wcale źle, powiem wam szczerze, że chyba będziemy próbować jeszcze sobie go zamknąć. 640, było 1 400 000, 136 poziom, no i to jest właśnie nieprzewidywalny berek. Na pewno nie było tutaj dużo procent, ale to jest berek, wiecie, to jest berek, on musi kurczaki, ziemniaki spróbować. I co to była za furia? Pierwsza, na dwie furie, <laughs> on zszedł po prostu na dwie furie. I to jest właśnie plus berserka, że no, tak jak wam wspominałem, jak wybierałem tą postać, że to jest klasa, gdzie ten maguś wcale nie musi być w lochach taki straszny, jak wejdą takie konkretne furie. Tu połowa HP mu zostaje i nie wiem, czy to przeklikiwać, chyba nie za bardzo damy radę. Tu żadnej bliskiej próby nie mamy, jeszcze parę grzybków na to poświęcę, ale... No to nieźle, moi drodzy, kurczaki, ziemniaki. I to jest właśnie, kurde, ta piękna magia grania berserkiem. Klikasz sobie bardzo spokojnie, powolutku, gdzie myślę, że tutaj, nie wiem, 1% maksymalnie był na wojownika. Ja pierdzielę, ale naprawdę berserk no, zaczął nam szaleć. 121, widzieliście tą kurde ostatnią serię. Ale wleciało, no to elegancko, elegancko, aż się chce klikać dalej. Ale o Jezu, kolejny woj, kolejny woj. No ale co, no to zamykamy to. Przynajmniej tą dziewiątkę. Smoczek, smoczek polecisz czy nie polecisz? Może to jest ten patent, że ja za szybko naciskam ten enter. Teraz troszeczkę bardziej tak delikatnie i z gracją. Kurde, to wcale nie. Powiem wam, że nie jest źle. Półtora.
Jest naprawdę fajnie, jeżeli chodzi o to. Dobra, ale najpierw może pójdźmy sobie... Woj, to tutaj na woje troszeczkę więcej tej wytrzymałości sobie dodam. Dobrze. Tak do 3000 sobie tu naklikamy. Jest giciocha i na szczęście, żeby ten cios krytyczny poprawić. Dawaj, dawaj, 40%, no to w tym momencie teraz już powinno być, myślę, że już 50% na takim levelu. Myślę tylko, czy nie podmienić jednego gema na wytrzymałość. To powinno teoretycznie poprawić mi tutaj szansę na woja, ale no spróbujmy. Spróbujmy chociaż parę grzybków na to przeznaczyć. Szkoda mi trochę podmieniać, kurde, ale... No dobra, zróbmy sobie taki teścik, wiecie co? Zróbmy sobie taki teścik. Nie będę już przechodził do kalkulatora, bo nieraz sprawdzałem już, jeżeli chodzi o tego woja. Ale kurde, to powinno bez żadnych problemów, jak tak teraz <laughs> kurde patrzę, to troszeczkę kusi, powiem wam szczerze. Dobra, zrobimy inaczej. Zrobimy inaczej, spróbujemy sobie tak, jak wam powiedziałem, tylko za najgorszy klejnot, bo mamy 157, to później w razie czego go sobie podmienimy. 157, o Jezu, same mam takie dobre. 158, 159, 157, 158, 156 mam, 155 jest najgorszy. Dobra, 155 jest najgorszy. Tu sobie odzyskam na razie to. 155 jest najgorszy, no to tu też wcale szałowego jakiegoś nie włożymy. Włożymy sobie ten i teraz teoretycznie powinno być troszeczkę lepiej, jeżeli chodzi o tak, o tego woja i zobaczymy, jak to teraz pójdzie. Parę kliknięć znowu. No. No i była bliższa próba, bo tam już zostało mu chyba 1 kk. Aż wiecie, <laughs> aż kusi, żeby jeszcze troszeczkę poklikać. No zobaczymy, ale to już jest mocarny. Ten już jest mocarny. Smok ciemności jest mocarnym smokiem ciemności. Widzieliście tą próbę. Mówiłem właśnie, że jak dodamy trochę do tej wytrzymałości, to będzie większa szansa na to. Kurczaki, ziemniaki. No i teraz muszę tu naciskać. I za chwilę oczywiście wyłonimy sobie zwycięzcę na 100 grzybków w naszym konkursiku. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco, bo już w kolejnym odcinku następny grzybowy konkursik sobie ogłaszamy, więc znowu będzie szansa na zgarnięcie za friko parę grzybeczków do waszego szejksowego konta. No kurczury, ziemniury, chyba odpuszczę.
No nie, bo mi znowu zeżre grzyba już <laughs> po tych 3 dniach, nie pytajcie, ile grzybków już mi poszło, bo nawet nie chcę o tym myśleć, powiem szczerze. Ale jeszcze parę to wiecie, no kurczę, ten enter sam się nie naciska, nie? No tak by było fajnie, już 150, 140 już by wskoczył nawet powyżej. No nie, no nie siądzie. Jeszcze to nie jest, wiecie co, jeszcze to nie jest jego chwila. Dobra, już mogę sobie zamienić ten klejnocik. Okej, i co? I jeszcze parę prób na zwiększonej sile. No i teraz tak, no bo jeżeli powiedzmy teoretycznie, jak on dobrze tutaj, no nie, tu jest mniejszy procent na pewno, ale znowu kurde, wiecie, berkiem, no to na farcie walnie parę furii i kurczury ziemniury by było fajnie. Dobra, zrobimy tak, ostatnie 10 grzybków na tego smoczuska. Raz, dwa, jest za mały procent, ale wiecie, że ja uwielbiam <laughs> klikać na takich właśnie procentach, bo jak wchodzi, to jest taki od razu banan. 3, jeszcze trzeba się przebrać, 4, 5, 6, 7, 8, mój drogi, 9 i 10. Poczekamy sobie, wykopiemy jakieś mocniejsze klejnoty, może uda nam się przebrać, a na pewno zamienić te klejnociki, żeby wszystkie były zmaksymalizowane i wtedy na pewno nam siądzie w tym momencie, szkoda grzyba, no bo tutaj już żadnego rana sobie nie robimy, tak więc kończymy na 139 poziomie na naszym berku. Tak jak mówiłem, moim zdaniem to jest naprawdę fajnie. W tym momencie 25 lokata i przejdźmy sobie do tego, na co czekaliśmy od początku odcinka, czyli losujemy sobie zwycięzcę 100 grzybowego. Jesteśmy już na naszym kole fortuny, tak więc za chwilę dowiemy się, kto zwycięża 100 grzybków i kto jest zwycięzcą naszego kolejnego konkursu grzybowego. 6 plus 9, dlaczego taka trudna matematyka musi to być? 6 plus 9 daje nam, moi drodzy, 15, get YouTube comment, 49 komentarzy, 3, 2, 1, kto dzisiaj zwycięża 100 grzybków u Ajgowskiego? Tu, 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 tu. Ecedentasiast. Nie mogę przeczytać aż tak długiego i nie wiem, jak to się wymawia, więc nie chcę zwalić. A mi w Shakes and Fidget podoba się to, że idzie przejumać dużo pieniędzy w krótkim czasie, tak na pewno. A tak na poważnie, to najbardziej podoba mi się rywalizacja, zwłaszcza na początkach serwera i to, że można poznać spoko ludzi. Gratuluję, mordeczko, wygranej, żółwik. Odezwij się oczywiście do mnie na Discordzie, podeślę Ci 100 grzybowy kodzik. Pamiętajcie, w następnym odcinku następna szansa na wygraną, tak więc nie łamcie się, bierzcie udział, bo wreszcie w końcu wy też na pewno zwyciężycie u Ajgowskiego, czyli łapka w górę, subskrypcja i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. I w następnym odcineczku pamiętajcie wziąć udział w konkursiku. Widzimy się oczywiście już jutro i co, żółwik, do następnego ludziska.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.